Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie z tej strony Komson, a to jest siódmy odcinek kariery z zawodnikiem w grze FIFA 14. Jak widzicie, od razu zaczynamy nowy sezon, jest nowa tabela ligowa, wszystko jest nowiutkie. Mamy, poczekajcie, mamy 29 sierpnia. W ogóle poprosiłem Jana Urbana, żeby wystawił mnie na listę transferową i właśnie mnie wystawił i zainteresowane są mną następujące kluby: Aston Villa, SC Freiburg i Hamburger SV. Teraz mamy meczek z Pogonią, więc zapraszam Was do skrótu. Zobaczymy, jak on nam wyjdzie. Dzisiaj może zagramy dwa mecze, może trzy. Nie wiem, jak to wyjdzie. Ale no nic, dobra. Lecimy, więc do zobaczenia po skrócie. I w końcu mamy trzecią minutę. Otrzymałem piłkę, biegnę w stronę pola karnego. Tutaj jeszcze się przepycham z zawodnikiem z Pogoni. Wrzucam w pole karne i uwaga, Dominik Furman strzela z główki. Mamy wynik 1-0 dla Legii Warszawa. No i mamy minutę 31. Otrzymuję ładne podanie, wchodzę w pole karne przeciwnika. Z łatwością mijam zawodników, strzelam gola i mamy wynik 2-0. Minuta 86. Jestem za polem karnym, oddaję strzał i mamy wynik 3-0. No i mamy koniec meczu, 3-0. Myślę, że dobry wynik. Jedna bramka Furmana, dwie moje. Moja ocena meczowa 9,4. Mam nadzieję, że skrót Wam się podobał. Dzisiaj będzie tylko jeden skrót, ponieważ mam dla Was jeszcze jedną dobrą wiadomość, a za chwilę zobaczycie, jest to okno transferowe. Ostatnie 2 minuty okna transferowego, 60 milionów już przekroczyliśmy i uwaga, dostaję ofertę od Aston Villa. Wreszcie przechodzę do BPL, oczywiście to od razu akceptuję. 50 tysięcy euro tygodniowo, myślę, że to jest idealna wypłata jak dla mnie, ponieważ w Legii dostawałem 2000, no to to jest naprawdę duża różnica. Zobaczymy, kiedy zadebiutuję. Oby ten debiut był bardzo dobry, musi być bardzo dobry, ponieważ nie mogę grzać ławy, bo to by była masakra, ponieważ bym się zmarnował. No więc dobra, ja Wam dziękuję za odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeden mecz, ale naprawdę dużo się działo. Ten transfer decyduje bardzo wiele o mnie. Mam nadzieję, że udało mi się wybić, to znaczy jeszcze nie udało mi się wybić, bo mogę skończyć tak jak Smolarek albo ktoś, że wiecie, że tu przechodzę, tu przechodzę, jest głośno, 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 po czym znowu wracam do Ligi Polskiej, a tak bym nie chciał. No więc dobra, dzięki Wam za obejrzenie, do zobaczenia, na razie.